W tym tygodniu nie było kolejki Ekstraklasy, dlatego zapraszam Was na podsumowanie takiej rundy jesiennej, najciekawszych wydarzeń w prawie wszystkich klubach. Trochę sobie wypisałem, trochę pewnie postaram się wymyślić, więc przejdźmy do tego podsumowania paradoksów rundy jesiennej, może tak to nazwiemy. Zaczynajmy. Pamiętajcie też o zostawieniu łapki w górę, suba i komentarza, bo to pomaga w rozwoju kanału, jak to zwykłem mawiać, oraz link do Patronite'a znajduje się w opisie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to serdecznie zapraszam, będzie mi miło. Przejdźmy do podsumowania. Na początek Śląsk. Śląsk, mistrz tamtej rundy jesiennej, praktycznie po roku od swojego prowadzenia w lidze, też prowadzą w lidze, jak odwrócimy tabelę do góry nogami. Fatalne pół roku zespołu z Wrocławia. Nie mam pojęcia, co tam się wydarzyło, ale naprawdę wyglądali tragicznie. Po drodze trafiło się zwolnienie Magiery, duet Dymkowski-Hetel no, nie dogadywał się najlepiej, żeby nie powiedzieć, że nie dogadywał się wcale. Panowie mają ciągłe spięcia, teraz jeden nie wsiadł do autokaru chyba przed meczem z Lechią. Ogólnie cyrk na kółkach. Po drodze też Dawid Balda, chyba to był dyrektor sportowy Śląska, stwierdził, że na następcę Exposito potrzebne jest 2 miliony złotych, milion na odstępne, milion na pensję. Nie wiem, naprawdę tragiczny bilans przede wszystkim w tym sezonie, w tej połówce sezonu. W 18 meczach zaledwie 10 punktów, to jest naprawdę bardzo niewiele. Do tego jeden wygrany mecz przez całą rundę. Koszmarny obraz Śląska. Prawdopodobnie już spadli z ligi, bo chyba nawet któryś z obecnych trenerów Śląska powiedział, że jeżeli przegrają z Radomiakiem, to spadną z ligi, a przegrali z Radomiakiem ostatnio w sobotę. Nie wiem, kto by ich chciał teraz objąć, bo naprawdę Śląsk może mieć ogromny problem do znalezienia następcy, bo pakować się w takie bagno raczej nikt nie będzie chciał. Kolejny klub, czyli Raków. Tutaj Marek Papszun chyba w wakacje mówiący jeszcze o tym, że to jest mały, lokalny klubik, który przypadkiem sprzedał zawodnika za prawie 20 milionów złotych. No nie wiem, czy taki mały, ale dość bogaty na pewno. Marek Papszun mówił, że tam jeszcze nie ma zespołu, a do końca 15. kolejki stracili jedynie 4 bramki, więc to całkiem dobra defensywa jak na kogoś, kto nie ma zespołu. Niemniej jednak no, w Rakowie nie było najfajniej, bo tam trochę zagrali tę grę, Pawłowskiemu się wymsknęło, że robią krzywdę piłce. No naprawdę dość topornie się oglądało tę grę Rakowa. Dopiero pod koniec rundy się rozkręcili. Po drodze, tak na początku sezonu też miała miejsce chyba moja ulubiona sytuacja, jedna z ulubionych sytuacji związanych z Rakowem. Po pierwsze, no to zwolnili bramkarza po półtora miesiąca za to, że był trochę zbyt okrągły. Zwolnili go za to, że odwiedził McDonalda, więc no Wiadomo, że musiał schudnąć, ale no mimo wszystko śmieszy mnie ta historia. Tak samo jak śmieszne, chociaż nie powinno, ale śmieszne wydaje się to, że Erling Haaland za pośrednictwem swojego kuzyna, który zdobył dużo bramek w końcówce dających 3 punkty w tej rundzie. To jest w ogóle niesamowite uniwersum, że Haaland po meczu City odpala sobie, nie wiem, Flashscora czy Instagrama i pierwsze co widzi o zdjęcie Rakowa. Niesamowite naprawdę i to też mnie trochę bawi, a trochę jednak jest takie, że kurczę, fajnie, fajnie. Mimo wszystko Haaland obserwujący Raków jest naprawdę abstrakcyjny. Jagiellonia, mistrz Polski, można powiedzieć nowy w tym zawodzie, pokazuje, że można łączyć ligę z pucharami i to całkiem skutecznie, bo są dość wysoko w tabeli Ekstraklasy. W pucharach też sobie nieźle radzą, dopiero ostatnio zanotowali pierwszą porażkę w Lidze Konferencji. Naprawdę tutaj trener Siemieniec robi kawał dobrej roboty. No, Pululu też przy tym pomaga, bo zdobywa te bramki hurtowo, Jesus Imaz. Pokazują po prostu, że jeżeli klub jest dobrze i rozsądnie prowadzony, to można sobie radzić na wszystkich frontach wyśmienicie. W sierpniu stracili 19 bramek, a w lipcu, wrześniu, październiku i listopadzie łącznie 24. Więc też można nawet śmiało powiedzieć, że w tym sezonie takim mitem założycielskim Jagiellonii było to, że dostali w trąbę od Lecha dość wysoko i to ich chyba obudziło. Dla Jagiellonii to bardzo dobrze, bo jednak na puchary troszeczkę się baliśmy o te puchary, widząc co się dzieje z Jagiellonią, a przyszedł mecz z Lechem, dostali tak na pobudzenie i to wyglądało naprawdę bardzo dobrze. Może za dużo tu Lechowi przypisuję, ale no od tego meczu zaczęła się ich dobra gra w sezonie, po prostu. Też fajne było to jak wakacje, fajne, no ciekawe było to jak wakacje odszedł Wdowik i chyba po miesiącu odszedł w lipcu, a w sierpniu zastanawiał się nad powrotem. Tam chyba w grę wchodziło wypożyczenie, z tego co się nie mylę. Mimo wszystko też ciekawa historia. Legia też jest zaskoczeniem i to, co się dzieje w Legii. Największym zaskoczeniem było to, że Oyedele dostał powołanie do kadry na mecz z Portugalią, gdzie wyszedł w pierwszym składzie po zaledwie 3 meczach w Ekstraklasie i ku zdziwieniu wszystkich zagrał dość słabo, no kto by się spodziewał. Natomiast Feio najpierw pokazał środkowy palec z kibicom Brøndby, później rozpoczął swoją wojnę z Jackiem Zielińskim. I to jest też interesująca wojna o tyle, że to Jacek Zieliński wymyślił Feio w Legii, Jacek Zieliński go zatrudnił, wziął na plecy naprawdę dużą krytykę, bo Feio nie miał najlepszej opinii po tym, co działo się w Motorze, a jednak tutaj Zieliński mocno na niego postawił, uratował mu posadę, a teraz Feio tak troszeczkę podkopuje jego posadę i chce chyba się go pozbyć z Legii, bo no na to wszystko wskazuje. Tak samo przed sezonem nikt by pewnie nie pomyślał, że obrona Legii to będzie Pankow i Capładi i to będzie wyglądało naprawdę dobrze. Jedyne, co brakuje Legii, no to bramkarz, bo Legia bez tego bramkarza po prostu cierpi mocno. Potrzebny jest ktoś, kto zawsze będzie równy i mocny na bramce, jeżeli Legia chce myśleć o sukcesach. Bo nawet z tym, Boże, Tobiaszem, no to nie, to Tobiasz też nie jest za równy, niestety.
Cracovia też mocno zaskoczyła w tym sezonie, w tej rundzie, bo z przeciętniaka, takiej naprawdę średniej drużyny, zmieniła się na drużynę, która wygrywa tak naprawdę wszystko. Bo mieli moment, że wygrywali mecz za meczem, byli naprawdę wysoko w tabeli. Są drużyną, która ma najwięcej zdobytych bramek w lidze, a Kalman chyba jest królem strzelców. Także no tutaj ofensywa Cracovii nie zawiodła w tej rundzie. Taka ikoniczna sytuacja z tej rundy, no to na pewno to mecz Widzewa z Cracovią, kiedy to kibice Cracovii weszli na dach, tylko i wyłącznie po to, żeby zdobyć flagę Widzewa. No kuriozalne sceny, mecz przerwany chyba na 20 minut. No ale to są właśnie te smaczki Ekstraklasy. Kolejnym klubem jest Górnik, który omówimy. Górnik no znowu zaczął troszeczkę zachwycać dobrą grą. Naprawdę Jan Urban robi tam kapitalną robotę. Też w tej rundzie było ważne, jedno z ważniejszych to, że wielka persona jak Podolski zrobił miejsce w składzie dla młodzieżowca, siadł na ławce, a jak już wszedł na boisko, no to też się trochę skompromitował. Powinien wylecieć najpierw za wślizg na wyprostowaną nogą od tyłu, potem za wpadnięcie po cieszynce, nawet nie strzelił gola, ale wpadł Czerwińskiego zamiast pobiec za swoją połowę. Nie dostał żadnej kartki, jeszcze był z tego dumny, że takimi wślizgami wygrywa się mistrzostwa. Kłócił się potem na tym na Twitterze z kibicami, no szczyt głupoty, ale jest mistrzem świata, więc nie wypada mu dawać czerwonych kartek, niestety. Też widziałem ostatnio na Twitterze, ktoś napisał, że Podolski tymi swoimi wygłupami na Twitterze i w tym meczu z Piastem chciał przykryć to, że zamknął kepsa w Berlinie. No, ciekawa teoria. Stabilne szóste miejsce, 30 punktów. Jest szansa na postęp, na lepsze miejsce na wiosnę, jak najbardziej. Czemu nie? Pogoń Szczecin i to, jak zaczęli sezon, to też było piorunujące, bo sezon zaczął jeszcze Gustafsson chyba, po czym odszedł do Arabii, do Al-Shabaab czy coś takiego. No, odszedł do Arabii w każdym razie, skąd został zwolniony. Niestety całą rundę ta Pogoń była trochę uzależniona, w sumie ciągle jest uzależniona od formy Grosickiego. Samo to, że pierwszy mecz wyjazdowy wygrali dopiero chyba pod koniec listopada i to chyba z Lechią. No, dużo to o tym świadczy, bo ta Lechia jest dość kiepska, zajmuje przedostatnie miejsce w tabeli. Jednak jest szansa, że Pogoń będzie sprzedana i to jest taki chyba najgłośniejszy punkt tej rundy, z którego zapamiętam Pogoń, że są szanse, że kupi ją Kanadyjczyk i jak się tak o tym projekcie czyta, w którymś z odcinku już o tym mówiłem, ale jak się o tym czyta, no to to brzmi całkiem sensownie, więc zobaczymy. Najważniejsze, czy uda dopiąć się transakcję przed startem okna transferowego, bo jeżeli tak, no to Pogoń dostanie pieniądze na transfery, a to może zmienić sytuację klubu, który w tym miejscu jest, w tym momencie jest ósmy w tabeli, ma 27 punktów. Jak przyjdą dobrzy piłkarze, to kto wie, jak się potoczą losy klubu ze Szczecina, może zapełnią gablotę.
Też spore zaskoczenie to Motor Lublin, który jest dość wysoko, bo jest na 7. miejscu i chyba grają najciekawszą piłkę tak naprawdę w tej rundzie Ekstraklasy. Wiadomo, że tam może brakuje jakości w piłkarzach, ale grają naprawdę ciekawy futbol. I jak prezes Jakubas mówił o tym, że oni chcą być jak drugi Raków, to można to było brać tak trochę śmiesznie, trochę niepoważnie, ale widzimy, że ten Motor ma potencjał i jeżeli staną się drugim Rakowem, to ja się wcale nie zdziwię. A w dodatku ten Samuel Mraz, który jest chyba jednym z najskuteczniejszych napastników w tej chwili w Ekstraklasie, nawet nie wiem, czy nie ma tyle samo bramek, co nie wiem, czy na przykład Ishak. No i też posiadają kreowanego na następcę Sergiego Busquetsa, wspaniałego piłkarza Sergi Sampera, który wbrew pozorom całej tej otoczki, jak był wprowadzany, była troszeczkę beka z tego, że o kurczę, następca Busquetsa, a będzie grał w Motorze. Tak jak popatrzymy na jego ocenę na Flashscorze, to naprawdę ma dobre, kręci się około siódemki, a to jest już całkiem, całkiem dobra ocena. Widzew też zaskoczył i zaskoczył przede wszystkim Rondiciem, bo tutaj może inaczej. Na początek to to, że Sebastian Kerk jest niepodważalnym liderem całego Widzewa. Imad Rondić nie był wiodącą postacią Widzewa, był raczej takim zmiennikiem Jordiego Sancheza, a gdy dostał szansę do grania, no to tak naprawdę w pół roku strzelił więcej bramek niż Sanchez przez cały sezon. A największa głupota Widzewa, jaka mi się kojarzy w tym sezonie, no to to, co zrobił Hamulić, który zirytowany tym, że nie znalazł się w osiemnastce meczowej, uderzył ręką w drzwi i złamał rękę. Geniusz. Ciężko też wyrokować, jak to potoczy się na wiosnę, ale warto też pochwalić GKS Katowice, bo naprawdę mają w tej chwili 10. miejsce i nikt po nich nie spodziewał się aż takiego dobrego wyniku. Nawet jeden z ich piłkarzy, chyba Mateusz Kowalczyk się nazywał, trafił do kadry. Został powołany przez Probierza, więc to też pokazuje, jak występował i jak prezentował się cały GKS. Co oprócz tego, no na pewno Jędrych jest niesamowitym liderem obrony. Potrafili postawić się mocniejszym rywalom, grać jak równy z równym. Bardzo ciekawy projekt piłkarski, jeżeli tak się dalej będzie rozwijał, no to możemy mieć mocny klub w Katowicach, bo tutaj jest też ogromny potencjał w Gieksie. Zwłaszcza, że chyba te transfery, które przeprowadzili latem, no to są takie jedne z najlepszych transferów w całej lidze, bo wzmocnili się i wygląda to dobrze. Mimo tego, że są Beniaminkiem, no to jest to Beniaminek, który nie jest zagrożony. Jako jeden z dwóch, jedynie ta nieszczęsna Lechia. No, nieszczęsna Lechia, no bo tam się nic nie zgadza, jest po prostu zagrożona, a i tak jest w lepszej pozycji niż Śląsk w tej chwili. Piast Piast zapamiętam tylko z jednej rzeczy, oprócz tego, że mają tutaj, patrzę, 11 miejsce w tabeli, Piast zapamiętam z tego, że stwierdzili, że świetnym pomysłem będzie proszenie miasta o 14 milionów złotych, bo jak nie, to stracą licencję. Szczerze to nie wiem, jak się ta sytuacja potoczyła. Pewnie jeszcze będzie się toczyć, bo to do startu rundy wiosennej mają czas, ale no masakra, 14 milionów od miasta i oni myślą, że to jest spoko. No, tam się coś przestało zgadzać w tym projekcie sportowym, oprócz wyników, bo wyniki też nie są powalające. Ostatnie 5 meczów, 2 remisy, 3 remisy i 2 porażki. Oczywiście z Lechem chyba sobie poradzili, nie, z Lechem zremisowali, Górnik Lecha ograł, ale no tam może być na wiosnę ciężko, jeżeli nic się nie zmieni, jeżeli w ogóle dostaną licencję, bo jeżeli nie dostaną licencji, no to chyba spadek do pierwszej ligi, no nie? Radomiak też nam dostarczył kontentu w tej rundzie i to wybitnego, bo najpierw stracili herb i było całe zamieszanie, które trwało ponad miesiąc. Z herbem w końcu udało się odzyskać, Urząd Patentowy przyznał prawa do herbu, Radomiak odzyskał herb, Facebooka, Instagrama, wszystkie media społecznościowe, ale gdy się to udało, to piłkarze pobili się po treningu, no i tak w kółko coś. Jak już się piłkarze pobili i się udało to ogarnąć, no to Rosza odmówił wyjazdu na mecz i tak w kółko. No w Radomiaku też nie jest najlepiej, ale chyba się utrzymają, myślę, bo tutaj zostało pół roku jeszcze. Zobaczymy, czy Rosza odejdzie, bo on im tam trochę bramek dawał. Jak odejdzie, no i nie ściągną napastnika w jego miejsce, może być ciężko. A co do Lechii, gdzie już była wspomniana kilka, kilka razy, no w Lechii nie jest kolorowo. Najkolorowsze co jest, to to, że trafił tam kolorowy ptak z Premier League. John Carver, który kiedyś, jak jeszcze prowadził klub w Premier League, no to stwierdził, że jest najlepszym trenerem w Premier League, więc no kurczę, on ogólnie uważa, że we wszystkim, co robi, jest najlepszy. Super podejście do życia, nie ma co. No zobaczymy, czy będzie najlepszy w Ekstraklasie. Wątpię, nawet jeżeli spadną z ligi, no to i tak pewnie będzie się uważał za najlepszego spadkowicza. Straszne rzeczy tam się dzieją. Współczuję po prostu kibicom, bo nie mają lekko, na pewno kibice no Śląska, Lechii oraz Korony, bo chyba Korona też ma miejsce w strefie spadkowej w tej chwili. No ciężkie czasy nastały dla nich. I takie wyróżnienie dla chyba najgorszego momentu całej rundy, no to to, co robili sędziowie, bo te ciągłe problemy z VAR-em, tu jakiś, nie wiem, tu transmisja nie działa, tu warobus nie działa, tu jakiś karny z kapelusza dla Rakowa, bo Ameyaw przewrócił się o powietrze, tu niepodyktowanie oczywistej ręki, jak w przypadku Wszołka. Potem dawali znowu takie mocno aptekarskie karne. No, fatalna runda dla polskich sędziów. Nie wiem, na ile to jest związane z tym, że fryzjer wyszedł, Chciałbym, żeby w ogóle nie było, ale jednak jest to polska piłka. Coś się dzieje z tymi sędziami, nawet to, że dwóch opiło się i ukradło znak, no to jest już w ogóle niesamowite. Ale tak, mamy za sobą... A, jeszcze o Lechu miałem powiedzieć. Lech też zaskoczył. Nie mają drugiego napastnika, ale no tutaj chyba uratowało ich to, że nie grają w pucharach i mogli skupić się tylko i wyłącznie na lidze, bo jak już przyszedł Puchar Polski, no to się skompromitowali, natomiast jak już mówimy tylko o lidze, no to dopiero te ostatnie dwa mecze im tak mocno nie poszły, właśnie ten remis z Piastem i porażka z Górnikiem, ale mają 38 punktów, są liderem na półmetku sezonu, za plecami Raków 36 i Jaga 35. No, będzie ciekawa runda wiosenna na pewno, jeżeli Lech nie sprowadzi napastnika i nie daj Boże coś się stanie z Ishakiem, no to będą mieć ogromny problem, ale o tym już będziemy mówić na wiosnę. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i co, widzimy się na niedzielniku. Trzymajcie się i do zobaczenia.